I w ogóle jechałam tramwajem, bez biletu oczywiście. I jak się wychodziło z tramwaju, to tutaj są bramki, że pokazujesz, że przykładasz bilet i możesz przejść, nie? A jaki bilet, jak Aga nie ma biletu? I złapałam takie dwie młode dziewczyny, czy mogę z nimi przejść? A jak się okazało, one też na jednym bilecie jechały, więc w trzy biegiem leciałyśmy przez te bramki, żeby zdążyć przejść. <laughs> Także dzień dobry w Alicante. Dzień dobry, dobry wieczór już w sumie. No i dobrze, czas trochę pospacerować po Alicante. Właśnie zwiedzam grzyby. <laughs> Dojechałam tu wczoraj, wzięłam sobie nocleg w hostelu. Ale w ogóle fajnie, że na tej ulicy są krzesełka. E, zaraz wykorzystam je do robienia sobie zdjęć tu. <laughs> Muszę w ogóle sprawdzić, jak z pogodą na południu Hiszpanii. Bo tu w Alicante powiem wam, że jest dość chłodno, serio. Jak na przykład bym planuję jutro spać na plaży pod namiotem. I jak teraz o czternastej jest chłodno, <laughs> to co to będzie rano? <laughs> Właśnie czekam na zachód słoneczka w mega ładnym miejscu, zaraz wam pokażę. Przy okazji, że mam jeszcze trochę czasu, weszłam do sklepu się zapytać pani, czy ma jakiś kartonik. Powiedziała, że ma i w ogóle byłam w szoku, bo zostawiła otwarty sklep, chociaż klienci byli, i powiedziała, że mam iść z nią i wyszłyśmy tam kawałek dalej ulicą i do magazynu i powiedziała, że mogę sobie wybrać. Sklep otwarty totalnie na luzie. Pewnie kamera jakieś była, <laughs> ale no i tak pod wrażeniem. A, gdzie jutro jadę? Planuję dojechać jutro do Torreviejy. To jest jakaś godzinka drogi stąd, więc myślę nawet, że jest fajna droga na łapanie stopa, więc mam nadzieję, że się uda. Jak się nie uda na karton dojechać tam, to będę łapać na kciuka obojętnie gdzie. <laughs> No, także jutro już kończę moją przygodę z Alicante. Ciężki dzień w ogóle dzisiaj miałam. Poszwędałam się tylko tutaj po, po centrum trochę i jakoś nie miałam mocy dzisiaj, no. Takie dni też się zdarzają, oczywiście podróż to nie jest po prostu sto procent energii everyday, nie? Everyday. No, także czekam na zachód słoneczka. Zachód będzie tam, ale tu wczoraj było takie piękne różowe niebo. Nie nagrałam, no. Planuję dojechać do Torreviejy, tam autem jest jakieś czterdzieści minut stąd, więc to jest kawałeczek, więc może nawet postopuję dalej. Chyba że ktoś mnie weźmie na przykład do Murcji, też się nie pogniewam, też może być. Chyba że ktoś mnie weźmie do Malagi, to ja będę po prostu przeszczęśliwa <laughs> dzisiaj, bo pomału tam zmierzam, a wszystkie miasteczka po kolei to po prostu przypadkowe. <laughs> Nie miałam w planach tam być, ale że do Malagi jest stąd daleko. Także zrobimy tą trasę chyba na parę dni. Zobaczymy, jak szczęście dopisze.
Dobra, tak wyszło, że jestem w San Pedro. Jechałam z takim fajnym gościem z, z Jamajki. Eee, podwiózł mnie, jechał do Eche, a zawiózł mnie do Torreviejy, bo nie miał co robić i mu się nudziło. Po drodze sobie kawkę wypiliśmy, także mega fajnie. Potem złapałam stopa stamtąd, stwierdziłam, że jest jeszcze wcześniej, pojadę trochę dalej. I dojechałam do San Pedro, wiózł mnie jakiś gościu z Maroka i chciał się ze mną umawiać na dzisiaj i jakoś szybko chciałam stamtąd wysiąść, więc wysiadłam w San Pedro. No, więc ogólnie dojechałam do Murcji. Eee, I jest godzina siedemnasta trzydzieści chyba i znalazłam sobie spoko hostel. I stwierdziłam, że zostanę tu dwa dni. Bo szkoda by mi było jutro wyjeżdżać, nie zwiedzając kompletnie nic. A jak tu jechałam, to po drodze były mega ładne widoczki, więc stwierdziłam, że zostanę sobie tutaj, chociaż jutro będę miała cały dzień, żeby sobie coś tu pozwiedzać. Właśnie ogarnęłam, że nie naładowałam aparatu i mam osiem procent. A spałam w hostelu wczoraj, czemu ja go nie podłączyłam? Jezu! Ach, no debil. No dobra, nie będzie dużo nagrywania dzisiaj, więc opowiem wszystko. Więc jest godzina po jedenastej, jadę do Malagi dzisiaj. To jest do przejechania jakieś trzysta dwadzieścia trzy kilometry. Na stopa mi się nie chce dzisiaj, yy, więc przyszłam na stację. O trzynastej czterdzieści jest autobus, który jedzie siedem godzin. Kupiłam bilet, pojadę nim, będzie super podróż. Widzimy się w Maladze jutro, jak naładuję aparat. Ej, ja nie wiem, jakim cudem ja jeszcze nie zginęłam w tej podróży cała, nie? Przyszłam wczoraj do hostelu, tutaj do w Maladze. Późno już było, bo zanim dojechaliśmy, to już noc była i przyszłam się zameldować, dostałam klucze od pokoju. Poszłam się wykąpać, dziennik sobie uzupełniłam, takie pierdoły, poszłam spać. Rano się budzę, nie mam kluczy. <laughs> Jak można zgubić klucze? Znaczy na pewno gdzieś tu są, bo nie wychodziłam w ogóle, nie? Ale w łazience nie ma, w kuchni patrzyłam, nie ma, całą torbę przeryłam, nie ma. <laughs> Nie mam pojęcia, w łóżku patrzyłam, może gdzieś wyleciałam. Chyba zgubiłam klucze, nie wychodząc nawet na zewnątrz, nie? Nikogo w tym hostelu też nie ma teraz. Jeszcze ja mam łóżko piętrowe, śpię do góry.
Tam pode mną śpi jakaś dziewczyna, jak wstanie, to jeszcze jej powiem, żeby tam ogarnęła swoje rzeczy, buty i wszystko, bo bym chciała poduszkę jeszcze zobaczyć, nie? Może gdzieś spadły w nocy. Nie mogę sobie odtworzyć tej sytuacji, bo wiem, że wstawałam jeszcze siku i brałam te klucze, bo na kluczach jest kod do drzwi, żeby wejść do pokoju. Na szczęście nauczyłam się go na pamięć i chociaż mogłam sobie siku rano <laughs> zrobić. I wróciłam i nie mam zielonego pojęcia, co z tymi kluczami się stało. Co ja z nimi mogłam zrobić, nie? Nie wiem. No, życzę powodzenia, żeby były pod tym łóżkiem, bo jak nie, to... No, więc ogólnie klucze nadal się nie znalazły, ale o jedenastej przyszedł pan z hostelu, do którego dzwoniłam i chyba dlatego przyszedł. Eee, no i tam pytał, czy sprawdzałam w łazience, czy w rzeczach, czy co tam, czy na pewno nie wychodziłam nigdzie. No i sam stwierdził, że pewnie gdzieś zostawiłam i któraś z dziewczyn wzięła jako, że, że jej, nie? Myślała, że to jej i tyle. Więc dał mi zapasowe i poszłam sobie na miasto wyjść trochę pospacerować, bo już normalnie ja myślałam, że się tam popłaczę zaraz, nie? Wszyscy sobie poszli zwiedzać, ja już też chciałam sobie od rana coś tu porobić, a nie ma kluczy. Także teraz tych będę pilnować, także masakra, nie? No, idziemy zobaczyć coś tą Malagę. Zimno, ale popływane, zaliczony listopad jeszcze w oceanie. Ale zimna woda, masakra, serio. Zajebista. Dobra, koniec plażowania na dzisiaj. Idę właśnie na punkt widokowy. Już jest ładnie. Ale pójdę jeszcze wyżej, bo to jeszcze kawałek można wejść.
No, a w ogóle to sytuacja z kluczami opanowana. Jak się okazało, dobrze pamiętałam, że wkładałam je w kieszonkę od aparatu, tylko że one weszły tam jakby trochę za ściankę, więc jak tym machałam czy coś, to ani nie było słychać, ani nic nie wyleciało, bo się tam zahaczyły jakoś.
Sin avisar ha venido esa.
Więc dobrze, że się znalazły. Siara, że w taki sposób, bo przecież cały czas je miałam przy sobie. Pięć razy w tym aparacie sprawdzałam, bo byłam pewna, że tam są. I były. Ech, także no, śmiesznie. Wychodzimy. Ty, ty, ty. Ale mi się udało. Właśnie teraz jak wychodziłam i ktoś chciał wejść, to już mam zamknięte, więc chyba do siedemnastej piętnaście tam pisało, że wpuszczają i potem już mają zamknięte. Także weszłam w idealną porę, weszłam akurat o idealnej <laughs> godzinie. Chociaż jak się wejdzie chyba wcześniej, to już normalnie do osiemnastej można sobie tam posiedzieć, tylko że później już nie można wchodzić, bo tam jest chyba za dużo zwiedzania, żeby się wtedy wyrobić do tej osiemnastej, co nie? Nie wiem, czy tam jest dużo zwiedzania, bo jak wiecie, ja tam za bardzo budynków nie lubię. Ładny zamek, stary zamek, wszędzie takie same mury, <laughs> więc przeszłam kawałek tam, co, co chciałam i idę na punkt widokowy z powrotem, czekać na zachód słoneczka. Będzie za jakieś czterdzieści minut, myślę. Ale było ładnie. Też nie ogarnęłam, bo stałam tam, a mogłam zejść kawałeczek niżej i sobie posiedzieć na murku. Ale i tak warto sobie tutaj przyjść. To jest ten taki główny punkt widokowy. Tak wygląda hostel, w którym spałam teraz dwa dni. To było moje łóżeczko do góry. No, spakowałam się już. Spadamy dalej.